Witam serdecznie naszą upgrade'ową rodzinkę na... Czekaj, kurde, czemu się przywitać?
To się wytnie.
Nie, już jeszcze raz. Serdecznie na Upgrade Home Challenge. Wiemy, że nastały trudne czasy, musimy siedzieć w domu. Wszyscy mamy siedzieć w domu, pamiętajcie, siedzimy w domu, nie wychodzimy, ale też ćwiczymy. I dla Was wszystkich, dla naszej całej upgrade'owej rodziny, nasz Upgrade Team ćwiczy dalej i mam coś dla Was. Zaczynamy Upgrade Home Challenge. Każdego dnia będziemy wykonywać dane ćwiczenia. Tu mamy zasady. Zasady są bardzo proste. 10 minut rozgrzewki, która jest bardzo, bardzo ważna. Pamiętajcie o rozgrzewce. Nigdy nie zaczynamy ćwiczeń bez rozgrzewki. Czyli 10 minut rozgrzewki, 30 minut treningu właściwego i 30 minut, przepraszam, 10 minut rozciągania na koniec, czyli całościowo 40 minut, tylko 40 minut. Dajcie na pewno czas na to. Czyli zaczynamy. Rozgrzewka, 30 minut pompek, rozciąganie. Na czym będzie polegać? Przez 30 minut próbujemy zrobić tyle pompek, ile jesteśmy w stanie. Będą troszeczkę zróżnicowane, nie robimy tylko jednej pompki, będzie wąska, szersza, dalej szersza, co 10 minut zmiana. Wszystko będzie opowiedziane jutro, czyli w poniedziałek. Zwycięzca, czyli zwycięzca. Będą podawane wyniki moje i Kuby i do tego każdy z Was poprosiłbym bardzo, żeby swój wynik podał pod postem na Facebooku, Instagramie, czy też na naszej stronie. Głównych wygranych, czyli tych, co najwięcej zrobią pompek, zostaną podani na naszej tablicy. Oczywiście rozgraniczymy to między kobietą a mężczyzną. Kobiety będą robić troszeczkę uproszczone, na kolanach, mężczyźni oczywiście normalnie. Nie można tego sprawdzić, więc ufam, że wszyscy będą robić to zgodnie ze sztuką, czyli nie będziemy oszukiwać. To co tu dalej mówić? Zaczynamy! Robimy rozgrzeweczkę i pompki. Dzisiaj jest niedziela, więc dzisiaj jest dzień wolny. Ale to jest tylko jedyny dzień wolny. Jedyny dzień wolny, który możecie przeznaczyć na... Przepraszam, kto to narysował? Małego drinka, jakieś piwko, jedzonko, pizzę trzeba narysować. A od jutra zaczynamy, więc jutro spotykamy się wszyscy i robimy pompeczki. Czekam na Was, czekam na zgłoszenia. Mam nadzieję, że będzie fajny odzew. Wszystko. Czekam na Was jutro. Trzymajcie się.